Cześć, witajcie! Dzisiaj znajdujemy się w Elblągu, w budynku przy Alei Grunwaldzkiej 45. Budynek na styl antyczny, zdobiony kolumnami i portykiem. Dla wtajemniczonych w najwyższej części kamienicy widnieje wizerunek Boga Ra.
Z ciekawostek, dawniej budynek ten pełnił funkcję konsulatu szwajcarskiego i jako jedyny w Elblągu posiadał osobne wejście dla służby. Obecnie w tej kamienicy znajdują się dwie klatki schodowe.
Takiej nieruchomości nie zobaczycie nigdzie indziej, bo to, co zobaczycie tutaj, możecie kupić tylko u nas.
Łączny metraż nieruchomości to ponad 98 metrów. Mieszkanie składa się z przedpokoju, trzech osobnych sypialni, łazienki z WC oraz naprawdę dużej kuchni z jadalnią i ze spiżarnią.
A co z mieszkaniem? Zobaczcie sami.
Do mieszkania przynależy balkon typu loggia oraz piwnica. Teren za budynkiem został ogrodzony i posiada bramę wjazdową.
A jeżeli chcecie tutaj zamieszkać, to zadzwońcie do nas i umówcie się na spotkanie. A teraz pozostaje nam powiedzieć do zobaczenia, bo jak zwykle widzimy się w American Home.
American Home.